Różnica między polskimi mężczyznami a mężczyznami w Dubaju, i mówimy tutaj o mężczyznach Arabach, których poznałam, jest to, że mężczyzna w Polsce zapytał mojej klientki, co ona wnosi do relacji jako kobieta. Jeszcze tego brakowało, żeby mężczyzna pytał się kobiety, co ona ma dla niego w prezencie, żeby łaskawie ją wybrał. Przysięgam ci, to jest realny cytat mężczyzny, który do mnie zadzwonił. Wiktoria, kochanie, Habibti, ja mam dla ciebie prezenty, I have gifts for you. Gdzie ty jesteś? Ja chcę się z tobą spotkać. Kiedy mogę się z tobą zobaczyć? Jeżeli nauczyłaś się, bo nauczyła cię tego mamusia w roli ofiary, tatuś w roli ofiary albo toksycznego kata, to myślisz, że to ty jesteś od tego, żeby mężczyźnie usługiwać. Przestań tak myśleć, bo tak również skończą twoje dzieci. Jeżeli chcesz mieć mężczyzn tak jak moje klientki, którym kupili mężczyźni mieszkania, domy, apartamenty, samochody, upewnij się, że mnie obserwujesz i napisz moc na priv po bezpłatne szkolenie w tym temacie.